Cześć! Witajcie w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę z takim dosyć luźnym filmem, mam wrażenie, a bo wczoraj, czyli jeszcze w październiku, <laughs> przeczytałam e, cudowną książkę e, Wszystkie piosenki o miłości, napisaną przez Jane Sanderson. Mm, I ta książka na tyle mi się spodobała, że postanowiłam o niej opowiedzieć trochę więcej w filmie. E, natomiast y, jako że tak, no o jednej książce nie będę dość długo rozmawiać, bo też nie chcę spoilerować, a wydaje mi się, że przy tej książce spoilerowałabym trochę, no to postanowiłam nagrać film z innymi równie dobrymi książkami, gdzie muzyka jest jakby na bardzo wysokim pierwszym planie. Może nie na pierwszym aż tak, ale jest bardzo ważna w tych książkach. I warto słuchać do niej jakiejś muzyki. Często jest ta playlista właśnie na początku książki. Nie wiem, czy w tej akurat jest. No ale tak, tak jak w tej książce, wszystkie piosenki o miłości, mamy właśnie playlistę na początku i jeszcze jest link do Spotify oraz do iTunes, więc można przesłuchać od razu. Tak tutaj każdy rozdział książki Playlist for the Dead rozpoczyna się od utworu ważnego. Tutaj z kolei mamy też playlistę na Spotify i mamy tutaj piosenki na samym końcu książki. A w tej książce musimy śledzić za tekstem, bo w zasadzie chyba nie ma tutaj playlisty, ale w tekście są właśnie odsyłki, zsyłki na piosenki. Więc takie różne książki. Myślę, że tych książek takich z muzyką jest więcej. Natomiast no, takie cztery wybrałam, które mi się spodobały i jakoś yy, mają związek z muzyką, bo na przykład jest dylogia yy, dylogia Weroniki Ancerowicz, For Sure Not You i Maybe You. Yy, no i tam też jest muzyka ważna. Yy, w sensie tam też jest playlista, o to mi chodzi, ale muzyka do fabuły jakby nie jest aż tak ważna jak w przypadku właśnie tych książek.
Więc zacznę e, może od tej, od takich dal-, dalszych, a potem przejdę do tej właśnie najważniejszej. E, jedna z takich muzycznych książek to Nick i Nora, playlista dla dwojga. E, jest to książka opowiadająca o <laughs> Nicku i Norze. Nick jest takim e, bywalcem nowojorskiej sceny muzycznej, rockowej. E, no i ma złamane serce i tą muzyką próbuje sobie naprawić serce, e, jakby załatać te dziury, które jego miłość mu wyrządziła. Nora również jest e, jakby obecnie po zawodzie miłosnym. A to widzę, że mi się folia odkleja. To błyszczy, a to nie. E, no nieważne. E, no i oni się spotykają takim dziwnym splotem przypadków przed klubem. Natomiast co ciekawe w tej książce, muzyka jest tu ważna, ale ciekawym jest też to, że akcja tej książki dzieje się w przeciągu jednego wieczoru. I mamy tutaj właśnie jeden wieczór, który spotkanie, które przemienia się w taką pierwszą wieczorną randkę i tak naprawdę rzutuje na całym ich y, późniejszym życiu, natomiast my już o tym nie wiemy, y, bo mamy tutaj tylko wydarzenie jakby z jednego dnia. Bardzo fajna książka, bardzo fajna młodzieżówka. Wiem, że są sprzeczne o tej książce jakby opinie. Mi się na przykład podobała bardzo, bo nie miałam żadnych wysokich oczekiwań co do tej książki. Natomiast y, jakby od tych autorów bardziej podoba mi się, podobają mi się książki y, y, o Dashu i Lili, czyli dwanaście dni świąt Dasha i Lili oraz Księga Wyzwań Dasha i Lili, dwa tomy i trzeci też jest, tylko nie pamiętam tytułu. Także mamy trzy tomy książki od tego duetu pisarskiego Rachel Cohn i David Levithan. Natomiast tamte nie są aż tak muzyczne, tamte są świąteczne, więc o nich pewnie bliżej grudnia opowiem. A tutaj właśnie jest książka, która jest bardzo muzyczna. Ta muzyka się bardzo tutaj przewija. Mamy tutaj właśnie w tekście na przykład odnośnik do Stevie'ego Wondera, do A C D C. Właśnie takie ciekawe, ciekawe jest to, że czytając możemy odnaleźć piosenkę i jakby włączyć ją sobie gdzieś na playliście i słuchać tego samego co bohaterowie. To jest właśnie fajne w tych książkach. Także tutaj jest taki młodzieżowy romans, lekki, krótki, bo ma tylko dwieście pięć stron, dwieście sześć stron. Także myślę, że to jest przygoda na jedno posiedzenie. Dość szybko się czyta, literki są duże, krótkie rozdziały, więc to zdecydowanie na plus dla tej książki. Kolejna książka to Playlist for the Dead.
Książka, gdzie kumpel, jest dwóch przyjaciół i jeden z nich postanawia popełnić samobójstwo. No i drugi dostaje właśnie playlistę utworów, które mają mu pomóc zrozumieć, dlaczego właśnie ten przyjaciel to zrobił. Bardzo smutna piosenka, fu, piosenka, bardzo smutna książka, natomiast fajnie się przechodziła właśnie mm, przez nią muzycznie, bo tutaj mamy pierwszy rozdział i Radiohead, drugi rozdział i Arcade Fire, także szkoda, że nie ma takiej głównej playlisty na początku, natomiast to, że jest ona tutaj przy każdym rozdziale, jest super. Nie wiem, co jeszcze mogę o tej książce powiedzieć, bo dawno ją czytałam. Wiem właśnie tylko, że jest dwóch przyjaciół, tak jak już mówiłam. No i jeden z nich postanawia popełnić samobójstwo, a drugi dostaje od niego listę, którą ma przesłuchać i tak jak tutaj jest nawet na okładce powiedziane, posłuchaj, a zrozumiesz. Hmm. Bardzo szczera jest ta książka, bardzo bolesna, fascynująca opowieść, ja nie mogłam się od niej oderwać. Również nie jest duża, bo ma tylko dwieście siedemdziesiąt stron, więc to się szybko czyta. Chociaż na pewno będzie wolniej niż Nick i Nora. I tutaj nie pamiętam, ile akcja się dzieje, natomiast na pewno nie przez jeden dzień. Ale to jest coś w stylu trzynastu powodów. Tam też były kasety, za którymi trzeba było podążać, a tu są właśnie piosenki, które mają objaśnić sytuację mm, tego przyjaciela. Tutaj już w ogóle w samej fabule i w samym tytule jest odnośnik do muzyki. Lista przebojów Adama Sharpa. Ja wiem, że z tego utworu literackiego <laughs> rozpoczęłam swoją karierę z Bookstagramem, bo to była taka moja pierwsza recenzja na kanał. Ta książka dość długo musiała czekać na swoje przeczytanie, ale bardzo się cieszę, że ją przeczytałam. Jest to książka o Adamie Sharpie, który jest informatykiem, ale w jego życiu jakby wielką pasją jest muzyka i ta muzyka mu towarzyszy przez całe życie. Ma on żonę, spokojne życie, pracę, wszystko ma, ale pewnego dnia jego była miłość jakby się do niego odzywa. Angelina to jest taka osoba, z którą dwadzieścia lat wcześniej miał bardzo płomienny romans i to gdzieś tam w nim zostało. Więc wtedy, kiedy ona do niego pisze z mailem, którego już w zasadzie <laughs> dostajemy w pierwszym rozdziale z napisem hej i z piosenką, no to odżywają u niego wspomnienia i całe życie tak jakby zapada się trochę. On zaczyna prowadzić trochę podwójne życie, bo nie chce o tym mówić żonie, ale też yy, nie chce kończyć te, tej znajomości właśnie z Angeliną. Yy, Także bardzo ciekawa książka. Fajne jest to, że jest playlista właśnie na Spotify już też gotowa, tak jak w przypadku kolejnej książki, o której powiem, o której mówiłam na początku. Ta playlista jest bardzo długa, ale przy niektórych piosenkach yy, są fajne komentarze do piosenek, więc też jest yy, fajnie to wszystko zgrane. Bardzo lubię takie piosenki. No i tutaj właśnie muzyka jest też właśnie też bardzo ważnym elementem. Stąd też mój wybór i taki sentyment trochę mam do tej książki. Też to była właśnie jedna z lepszych książek, które czytałam, takich romansów e, trochę już starszych, bo tutaj nie mamy młodzieży, <laughs> młodzieży, tylko właśnie mamy już osoby dorosłe, które mają ukształtowane życie, ale gdzieś tam postanawiają cofnąć się w czasie trochę. Więc jeżeli ktoś lubi tego typu klimaty, to bardzo polecam, bo jest fajna. I książka, od której nie mogłam się oderwać przez cały weekend ten, czyli wszystkie piosenki o miłości. Cały czas słuchałam tej playlisty, którą słuchali też i przekazywali sobie główni bohaterowie, bo mamy tutaj Alison i Daniela. Oboje pochodzili z Sheffield i to była taka ich pierwsza namiętna młodzieńcza miłość. Ona miała lat szesnaście, on lat osiemnaście i ona pochodziła z takiej rodziny dosyć biednej, można tak powiedzieć. Matka była alkoholiczką, co chwila sprowadzała do domu jakichś swoich gachów. Jeden z nich cały czas jakby uprzykrzał im życie, bo miał nawet swoje klucze. No i mieszkała z bratem. I Daniel był dla niej taką odskocznią od tej rzeczywistości, bo ona u niego bardzo długo, dużo czasu spędzała, jego rodzina bardzo go i bardzo ją dobrze przyjęła. Ona tam nawet miała swoje podręczniki u niego w domu. I pewnego dnia ona znika. I Daniel musi sobie poradzić właśnie ze swoim życiem po utracie Alison. No i ma tam żonę, syna, psa, stabilne życie, jest dziennikarzem muzycznym, więc ta muzyka cały czas jest dla niego bardzo ważna. No i Alison mieszka w Australii, bo wyle, wyleciała właśnie tam. Trochę nie pamiętam, jak nastąpiło i jak nastąpił ich powrót do siebie, więc troszeczkę sobie teraz tutaj przejrzę.
Yy. Okej. Okay. Czyli tak, Alison mieszkająca w Australii napotyka się na artykuł Daniela i widzi jego profil na Twitterze. I, jego, i ich cała znajomość rozpoczyna się właśnie od Twittera, bo tak naprawdę ta ich miłość nigdy nie wygasła, oni po prostu wytłumili te uczucia i cząstkę takich uczuć przekazali właśnie swoim mężom i żonom, czyli Daniel żonie, no synowi też, chociaż tak naprawdę dzieci tutaj w tej, w tej opowieści nie grają żadnej roli, ale też Alison oddała się w stu procentach mężowi, który pochodzi z takiej zaborczej rodziny, trochę państw takiej, takich, jego matka była taką straszną damą, strasznie takie miała poglądy, że kobieta musi być wizytówką męża i taka stroga była dosyć. No i Alison poddała się temu wszystkiemu. Przez pewne wydarzenia, które wydarzyły się w Sheffield, ona właśnie zniknęła. Próbowała też nawiązać kontakt z Danielem, natomiast matka Daniela nie była pewna, czy Alison jest dla niego dobra. Więc no, nie przekazywała tych listów. I ta historia mogłaby się potoczyć zupełnie inaczej i też byłaby cudowna, ale tutaj bałam się ją zakończyć, bo z każdą stroną przeczytaną coraz bardziej ta historia mi się podobała i coraz bardziej kibicowałam właśnie tej parze. Uważałam, że mąż Alison jest strasznym bufonem, a żona właśnie Daniela jest taką, taką zołzą, która musi postawić na swoim i musi być tak, jak ona chce. No i przez to, że oni tak naprawdę nigdy nie pokochali tak szczerze tych swoich partnerów, no to podstroili się trochę pod ich rytm i po prostu byli. Nie żyli z nimi, nie przeżywali jakichś takich emocji, ale po prostu ze sobą przebywali i tak podda- poddańczo byli z tymi ludźmi. Natomiast gdzieś tam w ich sercach cały czas byli sobie oddani, więc podejrzewam, że możecie się dowiedzieć, jak skończyła się ta książka, natomiast no nie, nie będę zdradzać. Fajne jest to właśnie, że tutaj rozpoczynamy książkę z tą listą przebojów i z tym linkiem do Spotify, gdzie możemy wejść i zacząć tę historię właśnie już z muzyką. Powiem, że muzyka jest bardzo klimatyczna, bo to są takie lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, angielski rock, angielski, angielski, angielskie indie, indie rock, bardzo ciekawa muzyka. I Bardzo ta książka do mnie przemówiła, więc chciałam o niej <laughs> troszeczkę porozmawiać. Więc jeżeli ktoś by chciał taką książkę, to polecam zajrzeć do Carrefoura, bo w Carrefourze jest w książkach i kosztuje piętnaście złotych, więc jeżeli piętnaście złotych można zapłacić za tak świetną książkę, to naprawdę polecam, bo ja przeżyłam z nią wiele i radości, i smutku trochę, i przeżywałam, i kibicowałam, i tak yy, spędziłam cały weekend. I ta książka zdecydowanie wchodzi w jakąś topkę takich książek tego roku. Nie wiem, czy to jest najlepsza książka tego roku, bo jeszcze rok się nie skończył, natomiast y, może rywalizować z innymi książkami, które y, czytałam. Więc tak. Y, nie wiem, co jeszcze mogę o niej powiedzieć. Jest przepięknie wydana, to też. Y, okładka jest świetna. Nawet bym powiedziała, że lepsza y, niż w oryginale, bo w oryginale, może na Spotify pokażę, jest taka biała z taką tasiemką. Jest taka biała z taką taśmą. No, ta polska okładka bardziej mi się zdecydowanie podoba i bardziej do mnie przemawia, chociaż żałuję, że jest to tylko postać żeńska, a na przykład na tyle nie zrobili męskiej, bo byłoby to o wiele ciekawsze. Także chyba tyle, co chciałam powiedzieć o książkach związanych z muzyką. To jest taka moja topka książek, które czytałam i gdzieś tam mam na półkach i na pewno z pierwszych i skojarzyły mi się bardzo. Trochę też powiem, że w tej książce ja odnalazłam trochę nawiązanie do Ptaśka. Nie wiem, po prostu jakoś tak mi się skojarzyło, ponieważ ojciec Daniela miał swój gołębnik i spędzał w nim mnóstwo czasu i, i jakby kochał te swoje gołębie, które miał. Więc jakoś tak mi się skojarzyło z głównym bohaterem Ptaśka. Kto czytał ten wiek, kto nie czytał, no to powiem tyle, że Ptasiek miał właśnie swoje ptaszki żywe, z którymi się opiekował i które były dla niego całym światem. To tu było coś podobnego. Nawet sprawdzałam, czy to nie jest nawiązanie, ale nigdzie nie ma <laughs> napisane. Natomiast uważam, że jest to świetna książka jeszcze raz, więc jeszcze raz powiem, że to jest taka topka książek, które są związane z muzyką i gdzieś tam e, fajnie się z nimi zapoznać, jeżeli ta muzyka w waszym... I poszło. W waszym życiu jest gdzieś tam obecna i ważna, to takie książki myślę, że to są fajne odpowiedniki trochę historii, bo możemy połączyć dwie pasje, czyli czytanie i właśnie słuchanie muzyki. Także to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Nie wiem, czy ten film wejdzie przed T B R-em, czy po T B R-ze, muszę się jeszcze zastanowić. Natomiast musiałam go nagrać, bo naprawdę chciałam się przed Wami <laughs> wygadać trochę o książce jednej i postanowiłam podciągnąć pod to kilka innych, których też opowiedziałam. Także jeszcze raz dziękuję za obejrzenie tego filmu. Do zobaczenia w kolejnych. Życzę Wam miłego tygodnia. Wpadajcie też na mój Instagram, gdzie link zrobię albo w opisie, albo pewnie zapomnę, albo tu wrzucę też napis z moim Instagramem z, z nazwą. <laughs> Dzięki za obejrzenie. Jeszcze raz, już trzeci, ostatni. Do zobaczenia. Cześć!